No i witam, jesteśmy właśnie na mecie. Rajd Polskie Safari ukończony. Czekamy teraz na wyniki oficjalne, ale prawdopodobnie jestem drugi w generalce, także cieszę się. Cały zdrowy, deszcz nas troszeczkę ominął fizycznie, ale pogoda, można powiedzieć, że super dopisała. Dzięki i pozdrawiam.
Bardzo fajne dni, ciekawy teren. Debiut uważam do udanych, bezpiecznie, bez jakichś większych afer. Cały czas w czołówce, czekamy na wyniki oficjalne. Tak czy inaczej, super, super polskie safari.
Rajd Safari zakończył się, z czego nie jesteśmy do końca zadowoleni. Było świetne ściganie, super warunki. Deszcz nas oszczędził, padało tylko na dojazdówce, ale trasa była troszeczkę rozmoknięta. <clears throat> Warunki były wyśmienite, super się nam ścigało. Z tego co wiem, na razie z nieoficjalnych wyników wychodzi, że jestem pierwszy. Zobaczymy po oficjalnych. Dziękuję.
No jesteśmy po ostatnim etapie Bai polskiego safari. Jakby to podsumować? Chyba najcięższy mój rajd w klasie Baja. Zadowolony jestem z przejazdu. Były te odcinki bardzo techniczne i bardzo szybkie. Jedne i drugie były w różnych miejscach, ale naprawdę fajnie mi się jechało. Ostatnie okrążenie już wiadomo, troszkę zryta trasa i korzenie przeszkadzały. Natomiast utrzymywałem swoje tempo, jechałem swoje. Wynik przyjdzie sam, zobaczymy co będzie. Podobno nie jest źle, nie wiem, jeszcze nie miałem czasu tego zobaczyć. Natomiast przyznam szczerze, jestem bardzo zmęczony, ale też zadowolony z tego, że nawiązałem walkę z lepszymi i podobno wygląda to dobrze. Także trzymajcie kciuki, żeby na rozdaniu nagród było dobrze.
Właśnie ukończyliśmy ostatni etap rajdu Polskie Safari. Trasa mega, dość długa, fajne odcinki, szybkie bardzo odcinki, aczkolwiek pierwszą pętlę jak jechaliśmy było o wiele lepiej, bo nie było kolejni i jechało się o wiele szybciej i bezpieczniej. Tym razem było trochę może mniej bezpiecznie, trochę wolniej, ale czasy lepsze, więc jestem mega zadowolony i czekamy na nagrody.
Więc co, no zacznę od wczorajszego prologu. Prolog dosyć fajnie poszedł. Od rana miałem troszeczkę problemów ze sprzętem. Iris mi przestał działać, musiałem go zresetować. Wjechałem na odcinek, z 2 minuty straciłem. Później metromierz delikatnie mój przestał działać. No ale co, uczyłem się trasy, pierwszy raz jestem w Przasnyszu. Bardzo mi się to podobało. Myślę, że jak będę jeździł, to za rok przyjadę.
No, zawody dosyć fajne. Fajne bardzo trasy, dużo szutrówek, dużo zaskakujących elementów. Jak na pierwszy raz naprawdę fajnie. Wydaje mi się, że Za rok pewnie gdzieś tam będę wrócę. Ciężko było. Deszcz trochę jakby tutaj nam też urozmaicił konkurowanie ze sobą. Także no przyjemnie. Ciekawe trasy, bardzo mocno trzeba było uważać i tyle.
Podsumowanie polskiego safari 2025. Wszystko to, czego się spodziewaliśmy, się wydarzyło, czyli piękne, szybkie trasy, mnóstwo, na pierwszym OS-ie mnóstwo zakrętów, na 30 km ponad 115 kratek, z tego co pamiętam. To naprawdę było co robić. Ręce po pierwszym OS-ie strasznie mnie bolały. Miałem trochę problemów z nawigacją, bo aplikacja trochę się wysypywała i przez to trochę sekund uciekło, ale każdy ma swoje problemy, takie są rajdy, więc jestem zadowolony, że jestem na mecie. Ostatnie dwa OS-y już jechałem bezbłędnie, także jestem z tego też zadowolony. Wszyscy szczęśliwi, nic tylko odebrać nagrody, wracać do domu, zjeść kolację i czekać do następnego rajdu.
Po 2 latach powrót do ścigania się w Przasnyszu. Niestety Przasnysz nam pokazał swoje oblicze i nie daliśmy rady, w związku z tym musieliśmy opuścić OS-y, oszczędzając samochód na kolejne rajdy Baja, tym razem Baja Poland.
Właśnie ukończyliśmy rajd Polskie Safari. Niestety z usterką układu napędowego, ale przejechaliśmy wystarczającą ilość odcinków, więc czekamy na końcowe wyniki i podsumowanie rajdu. Mam nadzieję, że wszyscy mieli podobne przygody i uplasujemy się na jakiejś sensownej pozycji, może i na pierwszej, także czekamy na wyniki. Pozdrowienia dla wszystkich.
No jesteśmy na mecie, awaria. Dzisiaj zaczęliśmy szybko. Urwaliśmy linkę od biegów. Nie mieliśmy wstecznego, gdzieś żeśmy zakręt przestrzelili, musieliśmy cofnąć, nie było jak, musieliśmy go wypchać, 4 minuty. No i co? I jakoś żeśmy się doczołgali, później kapeć oczywiście. Jeden, wolna jazda, niewidoczny, gogle przestały nam <laughs> funkcjonować, no ściągnąłem ich, jechałem tam z 60 km bez, na przetrwanie, deszcz cały czas. I na koniec, jak już żeśmy naprawili linkę, poszedł nam dyfer. Zaczęło się gotować. I jesteśmy na mecie, koniec. Ale rajd dobry, pełen przygód. Budujemy, jedziemy dalej, nie poddajemy się.
44. rajd Polskie Safari już za nami. Wczoraj tempo dobre. Piąte miejsce w generalce, drugie u nas w klasie. Dzisiaj no niestety rajd zweryfikował nie tylko nas, ale też inne załogi. My z przygodami, z paroma awariami, no niestety musimy odpuścić ten rajd, ale na Baja Poland będziemy się zbroić i będziemy atakować cały czas. Nie poddajemy się.
Ciężko było, naprawdę ciężko było, co widać po tym, ile załóg nie dojechało. A resztę czas pokaże. Sezon się jeszcze nie skończył.
Jesteśmy na mecie rajdu Baja Polskie Safari. Rajd dla nas ciężki, ponieważ jechaliśmy go pierwszy raz. Odcinki wąskie, kręte, śliskie bardzo. Dzisiaj spadło trochę deszczu, no i zrobiło się trochę ślisko. Mieliśmy kilka przygód, ale udało nam się z nich wyjść cało. Jesteśmy zadowoleni. Jesteśmy na mecie, szczęśliwi.
Przasnysz, Polskie Safari, bardzo fajny rajd. Dla mnie najbardziej z całej serii lubię ten rajd. Fajne, krótkie odcinki, ale bardzo fajne, płaskie, techniczne. No dwa były takie, że w fajnym deszczu, a więc było ślisko, niebezpiecznie. No, technicznie, a więc bardzo fajna jazda, jestem mega zadowolony. No co, mam nadzieję, że w następnym roku na pewno też się to pojawi.
Witam serdecznie, jesteśmy po rajdzie Przasnysz. Drugi raz gościmy w Przasnyszu od naszego początku rajdów. Rajd ciekawy, trudny. Pogoda nam spłatała figle na pierwszych odcinkach, a więc było bardzo dużo niebezpiecznych sekwencji, bardzo dużo załóg odpadło na pierwszym etapie. Drugi etap udało się przejechać bezdeszczowo. Auto super się sprawdziło, cała załoga zrobiła swoją pracę, wykonała, więc jesteśmy zadowoleni. Prawdopodobnie jesteśmy na drugim miejscu w swojej klasie, a więc osiągnęliśmy swój sukces.
No więc bardzo się cieszymy, bo przyjechaliśmy tutaj z takim nastawieniem, że najprawdopodobniej nie ukończymy, ponieważ mam uraz taki pleców i obawiałem się, że nie uda się dojechać, że ból będzie za silny, ale jakoś tak te rajdy chyba dobrze działają, że te plecki się trochę rozmasowały, dało radę jechać, także jeszcze przed ostatnim regroupingiem myśleliśmy, że zrezygnujemy, ale postanowiliśmy ukończyć cały rajd. Także jest ukończone, punkty zdobyte. Bardzo się cieszymy i tyle wystarczy.
Z perspektywy pilota rajd wymagający, ponieważ praktycznie na każdym odcinku nanosiliśmy swoje poprawki. Było dużo takich chytrych, niebezpiecznych miejsc. Drugi przejazd już był łatwiejszy, przede wszystkim nie było już tak ślisko i te niebezpieczne miejsca mieliśmy zaznaczone. Tytaniczna praca kierowcy, jechał z kontuzją. Jesteśmy na mecie, jesteśmy zadowoleni. Dzięki.
Oj, rajd pełen wrażeń, rajd pełen wrażeń. Nie, muszę tu zostać. Zostaliśmy ten. Pierwsza połówka do serwisu super, wszystko szło. Po serwisie, tak, mały, mały junior. Junior Tomek, chodź Mikuś. Po serwisie zostaliśmy, to będzie co, czwarty OS wystartowaliśmy i dosłownie po 3 kilometrach chyba walnęło nam cewka, najprawdopodobniej, więc całe 20 kilometrów jechaliśmy generalnie na dwóch cylindrach. Zatrzymaliśmy się, ale no mówimy, no to tutaj, no co, dojedziemy. Dojechaliśmy, wyprzedziło nas masa załóg, straciliśmy 10 minut takie dobre, czy nawet 12. Następnie zjechaliśmy, nie wiem, podotykałem cewkę, powypinałem. Ruszyliśmy, stwierdziliśmy, że zjeżdżamy na park, ale jechaliśmy według roadbooka póki co i nagle auto ożyło. Auto ożyło, no to co, no to jedziemy dalej. <laughs> No to pojechaliśmy. Na następny OS jechaliśmy zachowawczo bardzo, a potem się rozkręcaliśmy i nawet chyba na ostatnim albo przedostatnim byliśmy pierwsi, także no jakby żarło tak cały czas, to byłoby jeszcze fajnie, a chyba udało się, jak jakichś żadnych kar nie będzie czy coś, to na drugim miejscu w klasie T4 NAD skończyć.
No więc tak, no dzisiejszy dzień niestety dla nas słabo się zaczął. Na pierwszym OS-ie straciliśmy półośkę, wypadła nam. No i od tego momentu już niestety nie bardzo się liczyliśmy w klasyfikacji. Chłopakom udało się to naprawić, serwis naprawdę stanął na wysokości zadania. Pojechaliśmy dalej, ale już oczywiście bez szans na pudło. Rajd fajny, no trochę można było poszaleć. I okej, no jesteśmy, dojechaliśmy do mety, wiadomo, że no co, czekamy na kolejny, no.
Jak dla mnie zupełnie nowy rajd. Pierwszy raz brałem udział w rajdzie Polskie Safari w Przasnyszu. Generalnie wczoraj nie byłem zadowolony ze swojej jazdy do końca. Miałem dość dużo takich braków, powiedzmy sobie, które wiedziałem, że mogłem pojechać inaczej, mogłem pojechać lepiej, ale no tak to jest, jak się jedzie swój pierwszy sezon za kierownicą. Dzisiaj już trochę przyspieszyłem. Generalnie bez większych błędów. Na tak naprawdę drugim odcinku pierwszej pętli dzisiejszej spadł naprawdę mocny deszcz. Nie dało się bardzo szybko jechać, przynajmniej moim autem, i zachowaliśmy mocną ostrożność. No ale udało się dojechać dzięki temu do mety i podkręcać tempo z odcinka na odcinek, więc ogólnie jestem zadowolony.
W końcu meta, długo oczekiwana, długo wyczekiwana. Spokojne tempo doprowadziło nas do finiszu, bodajże nawet na pierwszym miejscu w Pucharze Cross Country, więc naprawdę dla nas to jest super wynik. Mega się cieszymy, mamy nadzieję, że na Bai Poland też damy czadu. A na ten moment nie chcę zapraszać, dzięki wielkie, super było, do zobaczenia.
No co, generalnie rajd bardzo fajny. Dla nas udany pod kątem tym, że Jesteśmy na mecie, a to się liczy. A problemy mieliśmy. Ale niestety dalej jest pechowy, chyba jednak ten pech tutaj to już nam będzie towarzyszył przynajmniej przez te 4 ostatnie rajdy towarzyszył nam za każdym razem, w każdym występie. No i nie obeszło się też bez problemów na tym rajdzie. Na dzisiejszym pierwszym odcinku pierwszej pętli, a w sumie na drugim odcinku, no niestety auto uległo awarii, urwał nam się łącznik wahacza. No niestety nie mogliśmy ukończyć tej pierwszej sekcji całej. No i spore straty czasowe, bo dostaliśmy taryfę 4-godzinną, także już praktycznie mieliśmy w zasadzie po dobrym wyniku w rajdzie, aczkolwiek nie zrezygnowaliśmy z dalszej jazdy, naprawiliśmy się, no i pojechaliśmy drugą pętlę, ta druga pętla nam już dosyć fajnie poszła. No i generalnie jesteśmy zadowoleni w zasadzie z tego, że jesteśmy na mecie, że dojechaliśmy w całości, bo to z reguły jest chyba najważniejsze. No wynik jak wynik, no wyszedł jak wyszedł, ale generalnie nauka, no i jakieś doświadczenia nowe, po długiej przerwie zresztą, także myślę, że chyba no, są powody do jakiegoś częściowego chociaż zadowolenia, prawda? Także generalnie dobrze. Dzięki.
Witam, SG Rally na mecie, kolejny rajd. O awarię, 8 godzin kary na tym odcinku kapeć, ale dojechaliśmy zachowawczo, żeby tylko jakieś punkty wpadły. Warunki jak widać <laughs> przepiękne, rozdanie nagród będzie mocno deszczowe. Ogólnie zadowoleni, bo na mecie.
A impreza była krótka, ale treściwa. Także to odcinki faktycznie nie były długie, ale były wymagające. Zresztą to widać po ilości aut, które nie dojechały do mety. No, można było zakończyć rajd właściwie na każdym odcinku, na każdym metrze tego rajdu. No, trzeba było uważać, szczególnie jak się rozpadało, było bardzo ślisko, faktycznie bardzo ślisko w lesie. No i to samochody tańczyły, a niektóre nawet tańczyły z piruetem i zakończyły jazdę. No, generalnie fajna impreza, wymagająca, trochę momentami bardziej offroadowa niż cross country. Także tu przydało się doświadczenie z offroadu. No, jesteśmy zadowoleni.
Podsumowanie startu, no przejechaliśmy wszystkie odcinki, dotrwaliśmy do końca. Łatwo nie było, jak widać pogoda w końcowej części nam nie dopisała, pierwsze trzy OS-y też były deszczowe. Na szczęście bez wydarzeń, bez wypadków żadnych, ani jakichś tam niepowodzeń na drodze. Dotrwaliśmy do końca, jesteśmy, czekamy na wyniki końcowe. Najważniejsze, że dotrwaliśmy do końca. To się dla nas liczy, nie? Dziękuję bardzo, pozdrawiam.